Wraca serial trzydzieści dziewięć i pół. Rozumiem, że zagrasz w nim.
Tak, tak. W serialu trzydzieści dziewięć i pół tygodnia chyba teraz, taki jest tytuł. Tak, będę, będę. Bardzo się cieszę, że mnie, że mnie zaprosili do kontynuacji roli. No cóż, wielka niewiadoma, bo ja tak naprawdę jeszcze nie wiem, nie doczytałam całych scenariuszy do końca, bo dopiero czytałam pięć odcinków, ja wchodzę w kolejnych i to chyba będzie niespodzianka dla widzów. Fajnie, że mnie ludzie pamiętają z tego serialu, to znaczy, że się tam zaznaczyłam. <laughs>
No właśnie, jak uzyskałaś tą informację, że, że jest rozpoczęcie kolejnej serii?
No w sposób taki klasyczny, czyli zadzwoniła do mnie po prostu producentka i mnie o tym poinformowała, że wznawiają pracę nad serialem i co ja na to. Ja powiedziałam, no cóż, no wiesz, no jakoś to wezmę na klatę, <laughs> no chętnie i w ogóle. Jeżeli będzie to ciekawa rola, to już w ogóle będę zaszczycona, więc tak, tak to się odbyło mniej więcej.